Witam, ja jestem GuyFromVault, a to jest kolejny odcinek serii Pograjmy w Trine. Wybierzmy ten poziom, który teraz powinniśmy przechodzić, a mianowicie Tron Zaginionego Króla.
The second artifact, that of mind and power, protected the castle and given strength to the king and his men.
Teraz wam powiem, że mam nagrany, no już ogólnie nagrałem kilka odcinków do przodu, ale niestety przy konwercie jeden z nich mi się zatraci i muszę go nagrać jeszcze raz. Ale możliwe, że dzięki temu w najbliższym czasie wrzucę dwa odcinki jeden po drugim.
This doesn't look like the castle. I can't believe this.
Jeszcze pod koniec tygodnia ukaże się jeden z nich.
Must go.
Także no, to by było na tyle czekania. Też trzeba wspomnieć, że zbliżamy się do końca tej gry, a myślę, że niespodzianka, czyli następna seria po Trinie, powinna wam przypaść do gustu. No. A skupmy się na grze. O, elegancko. Najtańszy sposób na unieszkodliwienie przeciwnika. Zastanawiam się też, żeby nie nakręcić drugiej odsłony Trine'a. No ale to może potem, bo jak wiem, dla wielu z was Trine już jest nudny. Zresztą ja sam chciałbym zagrać grę z zupełnie innego gatunku. No ale to jeszcze są plany na przyszłość póki co. Teraz wciąż jest Trine i trzeba go dokończyć. Ach, no. Okej. Już darujmy sobie miksturki. Oczywiście oprócz... No tak, mikstur doświadczenia tutaj nie powinno być za wiele, gdyż jak wspomniałem, już przechodziłem ten poziom. Tylko mi się nie nagrał, no ale dobra. I tak zabawy powinno być mniej więcej tyle samo. Uuu, to mi wyszło. Ach. Świnie jedne. O, hm, nie spodziewałem się, że go to zabije. No ale cóż. Dobra, to już mi nie wyjdzie, ale są starsze, bardziej sprawdzone metody. Jak na przykład hak. Trzeba tylko przeważyć. No, powinno starczyć. No i starczy. A. Zróbmy mościk. Ach, machine gun. M G czterdzieści dwa. Left floor. Dobra, darujmy sobie. A tutaj domyślnie była zawsze miksturka z doświadczeniem, którą już zdążyłem zebrać.
A, nie da się kopać tyłem piętą, że tak powiem. Kopnięcie piętą. Nie, nie byłoby to takie głupie, no ale... Hmm, jakby to... No i dobra, będziemy mogli sobie darować złażenie na dół. Teraz trzeba tylko... O, no i jest git. Zaoszczędziliśmy przy tym trochę czasu. Idziemy dalej. A, dobra, to już mi nie wyszło. A, to już mi wyszło. No. Chcę tylko zaczekać na odpowiedni moment. No, jest git. Tą skrzynkę już zdążyłem ogarnąć. Wow! No cóż, mój błąd. Ale tak nam to za dużo. O, to nawet mi wyszło. Żeby się od razu pozbyć w ten sposób kuleczek. No. Zaoszczędzić dzięki temu żyćko. A, i wszystkich tylko wykośmy. No i z łuku. No i dziękuję. No i... No, co chciałem też wam powiedzieć, że bo planowałem nagrać jakiś kawałek multiplayer z Battlefielda Bad Company dwójki, ale no niestety mamy ostatnio problem z internetem i po prostu ciężko by było nagrać multi, bo lagi by były po prostu potworne. Już mam niemiłosiernie wysoki ping. No ale trudno. I tak było tak właściwie tylko namiastka planu. A mi się chciał tylko frajera. A dobra, olejmy go. U, to mi nawet wyszło. No i ciśnie. <laughs> Jak załatwić oponenta w kultowy, stary sposób. No, o, <laughs> przy tym nie, nie także i nietoperze. No, tutaj byłem normalnie miksturka z doświadczeniem. No, idziemy w dół. Ciśniemy. O kurczę. Ach, no. Mam na to taktykę wyrobioną. No mościki najlepszy sposób na zablokowanie tych zębatek. O, tam była skrzynka, ale już pozwoliłem sobie ją obczaić. Więc...
Look over there. What's that?
O, no no to już koniec tego poziomu. No cóż, ja wam dziękuję.
Yes. I'll have a closer look.
Tak jak wspomniałem, odcinek y, razem z kolejnym ukaże się jeszcze w tym tygodniu.
With great enthusiasm, the wizard absorbed the contents of the king's journal.
Ja się z wami żegnam.
Particular interest.
Do usłyszenia.
We've a long way to go if we want to reach the